Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Kacper Młynarski, zanim o meczu, to znów Rottweiler, tym razem w Formule trzy na trzy. Zdziwiłeś się, gdy zadzwonił telefon od nas?
E, trochę byłem zaskoczony faktycznie. Odezwał się do mnie Paweł Pawłowski. E, pogadaliśmy trochę. Ja tak naprawdę przez ostatnie dwa tygodnie siedziałem w domu e, i tylko trenowałem. Z przyjemnością przyjąłem propozycję zagrania w tym turnieju. E, jest to rywalizacja, której no, praktycznie następnego dnia, jak już jak nie masz okazji do tego na co dzień, zaczyna brakować, więc, więc naprawdę z przyjemnością przyjąłem to zaproszenie.
Dołączyłeś do ekipy praktycznie na ostatni moment, na ostatnią chwilę. Tych treningów nie było dużo. Jak złapać zgranie?
No, na szczęście wyszło tak, że z Pawłem i z Szymonem byłem kiedyś na kadrze trzy na trzy, więc e, mamy tutaj dużo łatwiej. E, na pewno też to, że tutaj wszyscy trzej chłopaki są bardzo doświadczeni w tej formule e, trzy na trzy, dużo mi ułatwia. Jestem tak naprawdę dodatkiem do tego. Gdzieś tam ta gra, mam nadzieję, że to widać, sprawia nam wszystkim dużą przyjemność, bo, bo podajemy sobie piłkę, gramy razem, bardzo się staramy w obronie i praktycznie jeden trening graliśmy, graliśmy we Włocławku, jeden trening tylko rzucaliśmy, ale mam wrażenie, że to wystarczyło.
No właśnie, na takim turnieju ważne jest dobre wejście. Wy w pierwszym meczu zaliczyliście świetne wejście, w drugim meczu ty trzy punkty z rzędu, zaliczka na samym starcie. I dalej to już poszło. Co jest ważne?
Myślę, że podejście do, do całych zawodów. Bardzo się cieszyliśmy, że gramy z silnym rywalem pierwszy mecz. Od razu wiesz, na czym stoisz, wiesz, jak, wiesz, jak wyglądasz. Takie zwycięstwo dodaje dużo pewności siebie. Wiedzieliśmy, że możemy ten mecz wygrać, jakby mimo że pewnie faworytem nie byliśmy. Pokazaliśmy od samego początku, że, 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 że dominowaliśmy w tym meczu i, i wierzę, że możemy tak naprawdę wygrać tutaj z każdym.
No właśnie, macie dużą pewność siebie i teraz czekamy na naszego rywala, nie wiemy, z kim zagramy, ale dla was to chyba nie ma żadnego znaczenia.
Pewnie, że tak. W każdym meczu staramy się po prostu wygrać. Najlepiej rzucić dwadzieścia dwa punkty, bo się okazało, że to ma znaczenie. <laughs> Dla mnie to jest jakaś tam nowa informacja. No, to jest taka, taka gra tutaj trzy na trzy, że każdy ma olbrzymi udział w tej grze. To nie jest tak pięć na pięć, że stoisz w rogu, czekasz na piłkę kilka minut. Tutaj naprawdę jest duża radocha, duża frajda, możesz rzucać, możesz podawać, możesz bronić w każdej akcji gracza z piłką i, i, i widać, że, że się tym cieszymy. Myślę, że z kim będziemy grali, to będziemy wychodzić z założeniem, że wygrywamy ten mecz i tyle.
No właśnie, a skoro o tej pewności siebie mowa, następny mecz to będzie eliminator. Kto przegrywa, ten jedzie do domu. My nie chcemy jechać do domu, więc ta pewność siebie bardzo się przyda.
Tak, tak. My nie jedziemy do domu, tyle mogę powiedzieć, więc wygramy ten mecz.